Okej, moi drodzy, po wielu latach czekania, po dziewięciu latach od pierwszego sezonu, sezon piąty trafił na Netflixa, w zasadzie jego pierwsza połowa, czyli cztery odcinki. Później dwudziestego szóstego w święta dostaniemy kolejne trzy i bodajże na Sylwestra finałowy ósmy. Także dzisiaj pogadamy o pierwszych czterech, które są na Netflixie. Spoilerowo, żebyście nie byli zdziwieni, bo nie za bardzo wiem, jak o tym inaczej rozmawiać. Natomiast wiem, że dzielicie się wy na tych, którzy niesamowicie nie mogli się doczekać piątego, ostatniego sezonu i na takich jak ja, czyli takich, co się mogli doczekać, ale z otwartą głową obejrzeli, więc dzisiaj o tym pogadamy. No więc tak, moje pierwsze wrażenia na świeżo po skończeniu, gdzie binge'owałem te odcinki, są takie, że były one zajebiste. <laughs> Muszę powiedzieć, że nie miałem żadnego hype'u, patrzyłem <laughs> i żeby to zrobić, musiałem wejść w swoje stare filmiki i zobaczyć swoje piękne fryzury z tamtych czasów. O mój Boże, to było bardziej zaskakujące niż oceny, jakie dałem poszczególnym sezonom, a dałem dziewięć, dziesięć, osiem i pół i czwartemu pięć. Od piątego się odbiłem. Wiem, że patrząc po ocenach w necie wszyscy uważają za równy albo tam nawet lepszy od niektórych, więc nie wiem, mi jak widać się nie podobał. Troszeczkę mówię o tym w formie przeszłej i z zaskoczeniem, bo czuję się jak bohater, nie wiem, jakiegoś nie Kodu Da Vinci, tylko tam którejś z tych książek Dana Browna, którą notabene czytałem, jak główny bohater budzi się w śpiączce i musi dojść po poszlakach do tego, co się <laughs> wydarzyło, bo ma zanik pamięci. Trochę jestem jak ten z Memento, mam wytatuowane oceny na YouTubie. A pamiętam, że ten wątek Hoppera w Gułagu mi się nie podobał. No, nieważne. W każdym razie po wielu latach przerwy i czwartym sezonie, który ze mną coś nie klikał, miałem zerowy hype na piąty sezon, no ale wiecie, jak przy każdym filmie i serialu, o którym gadam, otwartą głowę i nawet brak hype'u moim zdaniem może się objawić tym, zamiast się zawieść, mogę być zaskoczony pozytywnie i nie jestem zaskoczony, ale bez wątpienia moje odczucia są pozytywne. Te cztery odcinki uważam za kapitalne. Naprawdę wszystko w nich moim zdaniem działało. Nie mówię, że każdy najmniejszy wątek, że nie było jakiegoś spowolnienia, że tam coś... Wiadomo, no jak przy każdym takim serialu, gdzie macie w ogóle trzydziestu bohaterów głównych i skomplikowane wątki dotyczące poszczególnych relacji i całego miasta i sytuacji na świecie, mocy nadprzyrodzonych i, i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że to nie, może, nie będzie idealnie, ale podoba mi się to, że pierwszy odcinek, takie solidne osiem na dziesięć, po prostu siedem osiem, był po prostu dobry, bardzo dobry moim zdaniem. Przypomniał nam, co się działo, wprowadził nas na nowo w akcję, ustanowił proste cele. Nasi bohaterowie szukają Wekny, podczas gdy miasto chyba półtora roku po wydarzeniach z poprzedniego sezonu, jeśli dobrze pamiętam, jest okrążone przez wojsko, więc szukają Wekny, nie wiedzą, czy Wekna żyje w ogóle, czy przeżył ostatni sezon. I jednocześnie ukrywając się przed wojskiem, Eleven, jedenastka sobie z Hopperem i Joyce, Te imiona wciąż mam takie, wiecie, że odgrzebuję z memento z pamięci, nie? No ale nasze trio niczym Rey Skywalker ćwiczy, prawda? W Jedi Training ma <laughs> na planecie, brakuje jej miecza świetlnego. Ej, pasowałby, co by nie mówić. Jest to serial oparty o pastisz i nostalgię kina lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. E, trochę nie wiem czemu w jednym odcinku padło zdanie, że trochę takie Mission Impossible, a to było jeszcze przed premierą się dzieje rocznikowo. Może po prostu tego użyli jako zwrot po angielsku, że niemożliwa misja, ale wiecie, od razu się zastanowiłem, a czy to jest błąd, nie? No w każdym razie jak usłyszałem Flux Capacitor, czyli to z, znaczy to urządzonko oczywiście z mojego ukochanego Powrotu do przyszłości, jeszcze użyte w formie e, w zrobienia w konia, w bambuko właśnie panią Joyce, e, mówię, mua, złoto, złoto, za takie momenty pokochałem Stranger Things w dwa tysiące szesnastym. By the way, kupiłem tą koszulkę dosłownie na ten filmik z rok temu, wiedząc, że kiedyś ten sezon wyjdzie, jest za mała, jest mi w niej ciasno, brzuch mi się źle opina, ale hej, jedziemy, po to ją kupiłem, nie? Musi się, musi się czterdzieści złotych spłacić. <laughs> No ale właśnie, po tym wstępie, po zbudowaniu na nowo tych mini relacji, jakiś tam, wiecie, trójkąta miłosnego i kto z kim, jakie ma wątki w swoim życiu osobistym, że tak powiem, i przy okazji całej sytuacji, akcja rusza na łeb na szyję. Te cztery odcinki są napakowane niczym cały ośmiodcinkowy sezon normalnie mógłby być w telewizji, czy nawet Stranger Thingsowy, pewnie jakby to porównać. Ale też nie czułem, nie wiem, że to leci w takim sensie na łeb na szyję, że wiecie, że za szybko, że się gubię, że nie wiadomo co. Nie, nie, to wszystko leciało w sensownym tempie, ale jednak pełnym treści. I to naprawdę szanuję. Szanuję w ogóle to, w jaki sposób, sposób bracia Dufferowie w ogóle napisali wiele momentów tutaj. Znaczy całość jak napisali, bo to jest tak dużo rzeczy, które są przemyślane, naprawdę super im to wyszło. Natomiast chodzi mi o takie momenty, gdy na przykład jakąś akcję bohaterowie w różnych grupkach, co jest typowe dla Stranger Things, że mamy właśnie różne grupki gdzieś tam rozkminiające podobne rzeczy. I właśnie tutaj było kilka sekwencji w pierwszych, szczególnie, w, nie, może w każdym odcinku nawet, gdzie poszczególne grupki w różnych miejscach rozkminiały, rozkminiały jakby to samo i był świetny montaż między nimi, świetne połączenie tego, że właśnie rozkminiają to samo albo kończą za siebie zdania, tak z naszej perspektywy. I to, że właśnie akcja potrafiła operować kilkoma grupami ludzi w różnych miejscach, tak żeby to wszystko miało sens, żeby każdy miał coś do roboty, żebyśmy my jako widownia się nie gubili, że czemu ci robią tam coś, szukają czegoś, bo jest to oczywiście serial i ten sezon szczególnie wypełniony takimi side questami, to wszystko gdzieś tam bazowane na D and D i kinie przygodowym science fiction lat osiemdziesiątych i tak dalej, więc wiadomo, że tu co chwilę są jakieś side questy, że musimy zdobyć coś, żeby zdobyć coś, musicie zagadać do, prawda, młodszej siostry tego, żeby zagadała do kogoś i tu można by się pogubić, jakby źle to wszystko rozpisać, a jednak te grupki były dosyć duże, jednak ich zadania sensowne i w ogóle te zadania były mega ciekawe, no nie? Moim zdaniem to wszystko, co prowadziło nas, te takie, w każdym odcinku były takie, wiecie, ze dwa, dwie główne rzeczy, że musimy do czegoś doprowadzić, na przykład zwabić e, Demogorgona, żeby wstrzelić w niego tym nadajnikiem, który nie wiem jak się nie spalił, jak go potem racą podpalili, ale to się czepiam, nie? No jest tutaj dużo takiego trochę zawieszenia niewiary, nieważne.
Natomiast ta misja, która przerodziła się trochę w takiego Kevina sam w domu, nie? Gdzie wiecie, gdzie tam jakieś pułapki na niego pozostawiali. E, ej, była bardzo ciekawa. Musimy zagadać do młodszej siostry. I by the way, jak ona się nazywa? Bo to jest hit, to jest najlepsza postać tego sezonu. Erika. Mała, wygadana, po prostu mega. Mega postać. E, te, te dzieciaki tutaj... To, jak ten serial pięknie portretuje dzieci, które potrafią być wkurzające, które potrafią być emocjonalnie angażujące widza, wiecie, że właśnie coś przeżywają, jak Will chociażby, czy, czy właśnie po prostu potrafią być takie upierdliwo wygadane, ale w ten uroczy sposób, nie? Oczywiście potrafią być też wkurzające tutaj jak najbardziej, ale to, jaką mamy tutaj po prostu plejadę różnych rodzajów dzieci, że tak to nazwę, nie? Gdzie dzieci często w filmach potrafią być tym denerwującym elementem, gdzie aktor nie jest najlepszy, gdzie teksty pisał pięćdziesięciolatek z brzuchem i brodą i, i dziecko ma teraz tak mówić. I tutaj nie, nie mówię, że one mówią jakoś autentycznie, bo nie wiem nawet jak to ocenić, szczerze powiedziawszy, ale słucha się ich dialogów, tych relacji, ich rozkmin, tego jak są odważne i jak się boją i właśnie jak, nie wiem, pyskują między sobą i tak dalej, się przekomarzają. Słucha się tego świetnie od pierwszego sezonu, mówmy się, no tym stoi Stranger Things, ci dorośli są tutaj dodatkiem, prawda? No w każdym razie Erika po prostu jest mistrzowska i ma za zadanie iść przeprosić koleżankę i <laughs> dosypuje im po prostu, zapomniałem jaką substancję konkretnie, benzo chyba czy coś, w każdym razie usypia ich przy stole, także mamy też taki czarny humor i to jest tyle humoru w tych odcinkach, mimo powagi sytuacji, mimo poczucia, że jest to sezon ostatni i w ogóle wielkie wydarzenia i wojsko i tu i ryzykujemy życie i Vecna tutaj, prawda, może wszystkich zabić, porywać dzieci, więc mimo wszystko udaje im się wrzucić humor, taki z kina przygody i to też trochę dla dorosłych trzeba powiedzieć, więc w ogóle super na wielu poziomach. I ta cała misja, że właśnie ich uśpili i, i wiecie, i uciekli do stodoły, a zastawili w domu pułapkę na Demar- Dem- Demogorgona e, <laughs> na zasadzie Kevina sam w domu. Muszę powiedzieć, że w ogóle sceny akcji mi się bardzo podobały, to znaczy C G I, efekty specjalne, praktyczne, wszystko było sztos, zajebisty pod tym względem ten sezon jest póki co i te nagłówki, które tam nie pamiętam, ale pamiętam, że czytałem, że no najdroższy sezon tam pięćset milionów czy ileś, nie? Możecie sprawdzić. E, widać, nie? To, to nie jest tak jak z tym ostatnim Wiedźminem czy czymś takim, gdzie wiecie, z każdej sceny plastik się wylewa tu, tu i ówdzie. E, nie mówię, że tu jest jakieś, jest idealnie, ale generalnie wszystko wygląda super. Podoba mi się bardzo miks, jak Vecna się pokazuje, czy jak ten upside down, ten drugi świat się, wiecie, jakoś otwiera. To bardzo często, oczywiście jest tam mnóstwo C G I, umówmy się, robią dziurę w ścianie i macie green screen, ale jest mnóstwo efektów praktycznych, a przynajmniej tak wyglądają, mogę się mylić, może to, może to takie dobre C G I, ale to jakieś takie macki czy coś, czy nawet jak Vecna się pokazał, wygląda na praktyczny strój, trochę może zanimowany czy coś takiego, więc generalnie wygląda super wszystko. Sceny akcji bardzo mi się podobały, bo na przykład właśnie ta wspomniana z wstrzykiwaniem nadajnika Demogorgonowi, Uwierzyłem w to, nie? Że ten ma go zwabić, a prawie mnie dogonił, rzucając balonami, nie? Tamten czeka za ścianą z jakimś młotem, więc uderzył, ten przeskoczył, coś tam ci coś strzeli. Takie, każdy miał jakieś zadanie, wszyscy byli na skraju, że prawie by im się nie udało. Było to mimo wszystko na tyle realistyczne, że Demogorgon byłem w stanie uwierzyć, że mu się nie udało ich pozabijać, nie? A Demogorgon w ogóle, czy w liczbie mnogiej powinienem powiedzieć, one w tym sezonie są mega potężne. To, co się odpierdziela w odcinku czwartym, ja nie pamiętałem, że Stranger Things jest tak dla dorosłych, nie? Ja zupełnie szczerze nie pamiętam, czy poprzedni, jaki był rating poprzednich sezonów, ale no mamy rozpierduchę taką, taki trochę Avengers Endgame, może w dużo mniejszej skali, umówmy się, ale taki wiecie, że kumulację wojska naszych bohaterów i za sytuacja eskaluje, pojawia się potworów dużo, zabijają tych żołnierzy na lewo i prawo, często brutalnie. No to ujęcie, jak macie zbliżenie na jakiegoś żołnierza i mu przechodzi przez głowę, przechodzą szpony, stricte horrorowe i, i jakby dużo goru, prawda? Krew się leje, więc bardzo dla dorosłych, bardzo brutalnie. Mimo zachowania takiej nastoletniej przygodo- przygodowości kina, wiecie, jakiś tam E T i no wiecie, inny, może nie The Goonies, ale coś tego typu. No wiecie, to znaczy to się wzoruje, tak? Co pastiszuje. Więc w ogóle sukces na wielu frontach. E, poszczególni bohaterowie, muszę powiedzieć, że naprawdę polubiłem ich na nowo, nie? Że wiecie, parę lat tego nie oglądałem, jakieś moje najlepsze wspomnienia są sprzed lat. Polubiłem, polubiłem z nimi spędzać czas, z tymi drugoplanowcami, z tymi głównymi. E, oczywiście trochę ten trójkąt miłosny między Nancy, Steve'em i Jonathanem. E, no, trochę odgrzewany kotlet, umówmy się, ale hej, ma to jakoś sens, biorąc pod uwagę poprzednie sezony i też podoba mi się ten balans, że są te sceny, że są jakieś tam śmieszne sceny, że oni się ścigają, który jest większym macho, bo pierwszy wbiegnie na górę i ej, ja to zrobiłem, ale tego nie ma za dużo, nie? I też jakby nie było takich scen, jakby nie było takich wątków, no to byłoby zbyt tak, wiecie, no, że super, hiper powaga, mm, epicka muzyka i losy świata się ważą. Trzeba dodać naszym bohaterom ich personalne, małe rzeczy w tej historii, żeby każdy przeszedł jakąś mniejszą czy większą drogę, żebyśmy byli bardziej zaangażowani, żeby to się przyjemniej oglądało. To jest jednak kino przygodowe, co by nie mówić, nie? A nie tylko zagłada świata science fiction. E, tak samo, no oczywiście na przykład wątek Hoppera jest bardzo mocno dla mnie już nudny na tym etapie, choć prowadzony dobrze, czyli cały czas się martwi o Eleven, jest gotów się poświęcić. No jest to takie, wiecie, no nie, jego postać nie ma wiele tutaj możliwości rozwoju, powiedzmy. Poza tym, że hej, kocham swoją córkę i wszystko dla niej zrobię. E, co ma sens, ale znowuż nie jest aż tak ciekawe jak ci inni bohaterowie, którzy mogą troszeczkę gdzieś skręcić się, rozwinąć. No tutaj w ogóle hitem oczywiście jest Will, który, powiem tak, przez pierwsze dwa odcinki mniej więcej, trochę mi się zlewa, ale tam przez pierwszą część trochę się martwiłem, że wiecie, co druga scena z nim to jest on jakąś tam wykręcającą go minę robi, coś się z nim dzieje, no bo wiecie, jest jakoś tam połączony z tym hive mindem i tak dalej, co sprytnie wykorzystują w fabule do tego, żeby, wiecie, wykorzystać informacje, które on zbiera, że trochę jest takim podwójnym szpiegiem. Natomiast, że co druga scena to jest właśnie on jakiś tam, prawda, go telepie i matka podbiega i Winona Ryder robi klasyczną swoją, wiecie, że jestem matką, która się martwi, nie? Trochę to było nudne, jak trzecia scena z rzędu taka była, ale Will wziął e, Jak się Maya Hawke nazywa? Robin. Robin, e, <laughs> jak patrzę na nią, to widzę po prostu jej matkę, więc cały czas mam e, Umę Thurman i, i tego, i Ethana Hawke'a przed oczami. W każdym razie, świetne duo. Świetnie się rozgrywa ta relacja, że po pierwsze w ogóle odchodzi trochę od matki, że dają mu jakąś sprawczość, że mówi nie, twój plan był zły, nie ma, to nie ma czasu na banie się, musimy coś robić, wiem, że ja jestem tym, którego pierwszego porwali cztery sezony temu i się martwisz i tak dalej w ogóle i no wiadomo, wiadomo o co chodzi, no nie? Jesteś przewra- przewrażliwiona, zresztą wszyscy są w niebezpieczeństwie, tak jakby nie patrzeć, ale musimy działać, musimy to zrobić, mój plan jest lepszy, okej, działamy, nie? Plus oczywiście te jego wewnętrzne rozterki związane z akceptacją siebie, swojej seksualności, swoich uczuć do do Mike'a. To się, to nie byłem pewien, do czego doprowadzi, ale póki co dało przepiękny moment tej internalizacji, akceptacji siebie, gdzie przechodzi przemianę, wiecie, od tego, że jesteś za słaby, gdzie Vecna mu to mówi i jakby ma ten moment po prostu, końcówka czwartego odcinka, to jest taki super hero moment, to jest taki anime moment, no nie? Jak po prostu jak on się pokazuje, jak trzyma Demogorgony mocą, ma te białka, prawda, wywalone i to, to był moment, w którym patrzę na jego twarz i tak, ten, ten dzieciaczek z pierwszego sezonu mówi tak, czy to jest Goku? <laughs> Mówię, zaraz, czy on zaraz się zrobi Super Saiyan i tutaj, wiecie, będzie napierdzielał, nie? Ale totalnie bajeracki moment. E, oczywiście powiem wam szczerze, że ja aż tak, to Stranger Things aż tak mnie nie jara, to nie tak, że wstałem, biłem brawo przed komputerem, nie? Wiecie o co chodzi, nie jestem aż tak tutaj, wow, ale scena, ale to wszystko pięknie się spięło, więc na poziomie takiego, wiecie, że oglądam i recenzuję film czy serial, było to zajebiste, miał swój moment i też ten sezon mega pokazał, jak silna jest, silny jest i Vecna i, i wszystkie te Demogorgony i tak dalej, więc w ogóle nasi bohaterowie nie wiem, jak mieliby je pokonać, tak? Skoro rozpieprzają całą masę wojska i sprzętu i ten, więc przyda się bardzo pomoc. Przyda się pomoc tego, że Will odblokował nowe moce, takie weknowe zresztą, bo przecież zabił te Demogorgony w tym stylu łamania, nie? Co też nie wiem, jak na nie działa, skoro nic na nie nie działa, ale jednak działa. <laughs> Nieważne. I pojawia się ósemka, tak? Także będziemy mieć tutaj takie trio ludzi z supermocami, jak rozumiem, walczącymi. Jest czarny charakter Linda Hamilton, która no, ma dwie sceny, gdzie jest tym takim, wiecie, zadziorną, prawda, panią szefową wojskową. I okej, wiele nie miała tu do zagrania póki co, poza tym, że coś tworzy wizualnie, trochę figurka z niej. Ale zobaczymy w przyszłości, jak to tam się rozwinie. Dobrze mówię, nie zginęła, nie? Czy zginęła? Co się z nią stało? Eleven jej przypieprzyła. Zapomniałem, co się z nią stało. Bo pamiętam, że ją ciapnęła nożem, przewróciła i ten... Nie, napiszcie w komentarzach, nie? <laughs> Autentycznie zapomniałem. No w każdym razie, podoba mi się też to właśnie, że Eleven się zapędziła do, prawda, drugiego świata, Upside Downu z Hopperem, więc nie mogła pomagać naszym bohaterom, jeśli chodzi o supermocy. Musieli to kminić, musieli współpracować, a jak nie współpracowali, tylko się kłócili, to przypieprzyli coś samochodem. Podobały mi się te decyzje Dufferów jako scenarzystów, nie? Że, że wiecie, mądrze te pionki po szachownicy rozstawili, żeby właśnie nie było tak, że tutaj, nie wiem, że jest ich za dużo, w za dużej ilości miejsc są, albo że ta część historii jest ciekawsza od tej, albo że nie wiem, właśnie tu mają za dużo mocy.
Podobało mi się to, że muszą kminić tak jak kminili. To wabienie, komediowe sceny, to było wabienie dzieci do toalety, żeby wyszły, wiecie, dziurą pod kiblem, jakby i takie komediowe ujęcie, że dziecko otwiera, a on <laughs> uśmiałem się. Zresztą dużo takich mniejszych momentów śmiesznych było związanych z, nie wiem, czy dialogiem, czy samą sytuacją, która jest trochę absurdalna. Były też hero moment już od pierwszego odcinka, by the way, jak są zaatakowani ci Wheelerowie, gdzie Karen, jako ta milf mama, nie, <laughs> stawia opór. Wreszcie ma coś do zagrania takiego w tym serialu, poza, poza wiecie, zwykłym rodzicem, który tam coś tam... Pamiętam, że w tym poprzednim sezonie leciała na tego, wiecie, przystojnego, e, czy tam dwa sezony temu, już nie pamiętam. I jej mąż, ojciec rodziny, który jest po prostu takim trochę, troszeczkę ojcem Ludwiczka, nie? <laughs> Taki, wiecie, marudzący taki facet, no, no Jezu, musimy ich tutaj trzymać na śniadaniu. Stawili opór, była rozpierducha, są w szpitalu i, i no, to też były całkiem mocne sceny, gdzie nasi bohaterowie wiedzieli o tym, musieli do nich zdążyć, prawie im się udało. Takie jest bardzo dużo napięcia budowanego właśnie w ten sposób w takich scenach, że coś odkrywają i muszą tam gdzieś się dostać, albo gonią, albo uciekają, albo nie wiem, mają jakiś plan i o mój Boże, prawie nam wychodzi. Dufferowie wszystko to świetnie piszą, więc napięcie działa jak najbardziej. Wszystkie te skomplikowane plany są zrozumiałe dla widza, nie są przekombinowane, ale są na tyle skomplikowane, żeby były ciekawe, że są kilkuetapowe, że muszą właśnie coś zdobyć, żeby coś ten, żeby zrobić pułapkę, nie? Także muszę powiedzieć, że no świetnie mi się to oglądało. I te odcinki, moje, moja jakby myśl, jeśli chodzi o ocenę w głowie, nie będę oceniał, wiecie, połowy sezonu, ale takie dziewięć na dziesięć bym dał, powiedzmy. Natomiast to było takie równia pochyła do góry, no nie? E, w sensie wznosząca. Zaczęło się tak, o, naprawdę solidnie i tak do góry, do góry, do góry, do góry, aż finał, wiecie, to jest taki po prostu anime. <laughs> Także, także jestem ciekaw, e, co będzie dalej, bez wątpienia. E, co tu dużo mówić, no udało im się po prostu, udało im się. Mam nadzieję, że to wszystko fajnie domkną, nie? I poszczególni bohaterowie, jestem ciekaw, jakie dostaną rozwiązania swoich wątków, ale widać, że każdy z nich w jakąś stronę zmierza i widać, że jest potencjał na ciekawe zakończenia wątków. A, no i nie powiedziałem o tej, o Max, e, bo okazuje się, że żyje, ale jest jakby niby w śpiączce, ale w pamięci Henry'ego, gdzie na początku był wątek, że zwabia dzieciaki. Znowu takie lata osiemdziesiąte, prawda? E, prawda? Black Phone, jeśli jesteście w temacie. Mm, zwabianie dzieciaków na zasadzie takiego, o, jestem tutaj, tam twoim przyjacielem, chodź. I zamyka ich w swojej pamięci, więc tam oczywiście no, pewnie to będzie jakimś kluczem do rozwiązania sytuacji. Ta, ta, ta jaskinia, do której bał się wejść. No, na pewno ma jakieś specjalne znaczenie i wiecie, to jakoś tam się wszystko połączy z jego przeszłością. Brzmi ten wątek dla mnie najmniej ciekawie z tego wszystkiego, bo jest to taki wątek właśnie eksploatowany w kinie horrorowym, nie? Gdzie wiecie, właśnie jest jakiś porywacz, czy, czy jakieś duchy, ten Black Phone mi teraz przychodzi na myśl, bo niedawno była druga część, coś tego typu. Więc ten wątek mnie najmniej ciekawił, no ale Max żyje, więc jest potencjał, że ją odzyskają. Jest w ciekaw-, ciekawie wyglądającej krainie, która jest jakimś tam więzieniem myśli, nie wiem. No zobaczymy, jak to się wszystko połączy. Na razie nie będę się bawił w zgadywanie w tym momencie, zresztą jestem zbyt na świeżo, wiecie o co chodzi, dopiero skończyłem. Jest tutaj, tyle się działo, mam wrażenie, jakbym obejrzał ze trzy filmy i teraz wyszedł i wiecie, w dwadzieścia minut o nich opowiedział, więc głowa mi trochę paruje, natomiast jestem zachwycony. Muzyka, bo mówiłem o warstwie wizualnej, że wygląda super wszystko. Muzyka była też sztos. Dobór tych poszczególnych mniejszych piosenek z tamtych lat, ale w ogóle, wiecie, cały soundtrack jest super, nie? Naprawdę, naprawdę bawiłem się świetnie. E, o, może na koniec, no już tak na sam koniec zostawiłem najbardziej memiczną rzecz naokoło tego sezonu, czyli nasze trzydziestoletnie dzieciaki udające, wiecie, siedemnastolatków, czy ile oni tu mają mieć, bo to parę lat minęło od pierwszego sezonu. Eh, nie było najgorzej, nie było najgorzej, jakby spodziewałem się tego, nie miałem z tym problemu, oczywiście niektórzy z nich wyglądają tak, wie, wiecie, że trochę się przypomina Dexterek, jak, <laughs> jak wsadzili Michaela C. Halla w perukę i miał udawać siebie szesnastoletniego, mając trzydzieści pięć lat, czy coś tam. <laughs> Trochę, się, trochę miałem takie skojarzenie, nie powiem, że nie, ale nie było najgorzej, jest to dla mnie akceptowalne w tym sensie, że co, no rozumiem, no jakby trzeba było kręcić szybciej, no ale co ja wam powiem, nie? Także nie przeszkadzało mi to, mimo że Will to w ogóle, Will w tej ostatniej scenie z tą szczęką, tak patrzę, Clark Kent? <laughs> Nie, nie wiem ile ma wzrostu i jak kiedyś przypakuję, może będzie Supermanem, nie? No nie wiem. W każdym razie czekam na wasze opinie, moi drodzy. Czekaliście? Doczekaliście się. Nie czekaliście? To też się doczekaliście. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym sezonie. Czy tylko mi się podobał, czy wam też? Hej, ja jestem zaskoczony. Nie, nie jestem zaskoczony, ale jestem pozytywnie nastawiony i chętnie obejrzę dalej. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak przewidujecie poszczególne wątki, albo no właśnie, co wam się podobało w tym sezonie, bo było dużo potencjalnych, potencjalnie dobrych scen, także dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.